Ty chcesz tej walki z Muranem, czy nie?
Chciałbym, tak.
A ty byłbyś gotowy na 17, żeby zawalczyć już ten z Adrianem? Poruszmy jedną kwestię, oficjalnie, żeby już nigdy nas o to nie pytali.
No. Nie krzycz, ja się nawet głosu nie podniosę. No dobrze.
Druga konferencja przed Fame MMA 16. Witam was bardzo serdecznie, kolejny vlog. No i co, dzisiaj już jest dosłownie 5 dni do gali Fame 16, także zobaczcie, co się będzie działo na konferencji. Dużo masz?
Co?
O kurde, dużo masz tych notatek.
Nie, nie, to są jeszcze z Cage'a, wiesz? Właśnie muszę wejść na maila, żeby...
A, okej.
<laughs> Ja nie mam prawie nic. Znaczy ja w głowie, wiesz.
Mhm.
Ja najbardziej lubię mieć w głowie. Dobra, jestem połączony.
Jak coś, to powiemy tak, dobra, kończymy to. I tyle.
Nie, myślę, że teraz będzie w chuj fajnie. A oni też w ogóle jest coś takiego... A od kogo jesteś?
Od Huberta.
A, okej.
A no tak, ale ja się przebieram z tego chyba.
High school. Tak?
Marynarkę mam.
Wjebałeś mnie w to.
<laughs> Dobrze.
Na imprezie mówisz do mnie, że się przebieramy.
Dobrze wyglądasz. Ale nie wiedziałem. O, ty powiedziałeś tak o, no dobra, może.
No przebieramy się.
Kurwa.
Sylwka też mogli się przebrać.
Ale Sylwek będzie miał zbroję. No.
A to jest do ciebie pytanie, czy dzisiaj po jednym pytanku?
No właśnie. Nie no.
Nie, dzisiaj z dwa dostaniecie.
Naprawdę?
O Jezu.
No.
Ja mówiłam, że się nie stresujesz, mam takie dziwne
A
Tak.
uczucie w brzuchu.
Ja nie, najwyżej powiem.
Nie odpowiadam.
powie, że jestem chujowi prowadzący. Gdzie mam klucze samochodu? A, tam mam.
Ty mi?
A ty zadajesz pytania?
Do was?
Tak.
Sylwek.
Jezu, serio?
Mnie to nie nagrywa, bo mnie to nudy.
Co tam ciebie? Czemu nudę? A mi się właśnie twój face to face podobał.
Face to face to spoko, ale no te konfy jakieś takie nudne mi się wydają.
No bo nie masz przeciwnika, stary, z którym możesz poddymić.
Wiem, to nie jest git.
A ty byłbyś gotowy na 17, żeby zawalczyć już ten z Adrianem, czy jeszcze nie?
Nie, mi się wydaje, że jeszcze dostanę jedną osobę, no bo jak mam na trzy walki, no to mi się wydaje, że dostanę jeszcze jedną jakąś osobę. Nie wiem.
A coś powiedział o Krystianie Wilczaku.
Nie wiem, chyba za dużo trenuję jeszcze.
Tak?
Ale to jest zupełnie inna waga, ile on waży? Ja bym musiał schudnąć.
80?
No to bym musiał 98.
A ty ile ważysz? A nie, to kurwa, to tobie trzeba dać jakichś takich większych.
Właśnie. Z Boxdelem rozmawiałem coś, może jakiś Japczan.
O no tak, bo ty powiedziałeś, że go średnio lubisz.
On, właśnie, on jest no moja waga chyba nawet.
Ale to by było dobre, no.
Więc jeszcze on i potem Final Boss.
Final Boss. No to na to już chyba wszyscy czekają.
No zobaczymy.
Ale w sumie Japczan byłby spoko, bo ma dwie walki tylko.
Na razie mam Ginolda. No.
A ty masz... No byś miał jedną. No, no zajebiście. Ale w dziurę dostaliście, stary, 0,5, wiesz co?
No. Co?
Kurwa, masz nie mów mi, jestem załamany.
Weź zdejmij tę koszulkę.
Ty weź kurwa, ty, co ty to, ej.
Jak na dzisiaj? A wy dzisiaj w ogóle awans, jesteście w ostatniej części.
O kurwa, 3 lata.
Ty chcesz te walki z Muranem, czy nie?
Chciałbym, tak. Chciałbym. No kurwa, no ludzie chcą tej walki. No wiesz, ile osób pisze o tą walkę? Ja też bym chciał tej walki, czemu nie? Przecież kurwa.
No, czy dla ciebie zasięgowo, dobrze.
Zasięgowa, po drugie, no przecież on jest kurwa w moim tym, no trochę starszy jest ode mnie, no ile, o parę lat.
Ile ty masz lat? 40 ile?
No 49 już mam, nie?
9.
No, w listopadzie. No on ma ile, 50? Ile on ma? 50?
50 ma 2 albo 3. On ma tyle samo, co ma Mirek Okniński lat, wiesz?
No. No to on już kondycji nie zrobi, no kurwa, no nie oszukujmy się. Ale kiedy ty byłeś u Mirka?
O kurwa, stary, ale on pierdolną historię.
A, to stare jest.
Oglądałeś ten wywiad?
Tak.
Ja pierdolę.
Tak.
Ty, podobno miałeś walczyć z bombą. Wiem, że nie walczysz.
No nie walczę, nie walczę z nim.
Czemu nie?
A no nie, bo z innym przeciwnikiem tam zaproponowali mi, nie?
Tak?
Walkę, no.
A dawno oni cię w ogóle podpisali, czy nie?
Kiedy mi podpisali?
No.
Kurde, no nie mogę powiedzieć, nie? Ale
Ty, ale ten twój taniec robi furorę, co?
robi, nie?
Ja pierdzielę.
Najlepszy taniec w Polsce ogólnie, nie?
Tak, ale jest naprawdę zajebisty.
Tak.
I w sumie to się zaczęło od ważenia.
No nie, no nie, no wcześniej TikToka miałem, to wcześniej się zaczęło, ale to z Alanem, ta, no to już się od ważenia zaczęło, no.
Ale nie, ale tak na taką skalę, nie?
Będzie...
Trenujesz u tego,
U Norberta Daszkiewicza, no. No. Ale dopiero tydzień czasu, co?
rywal jaki? Spoko? A rywal?
No spoko, będzie dobrze, nie?
Debiutant czy nie?
Debiutant też, no.
A, no to ciekawe, no.
No.
Walki debiutantów są według mnie najfajniejsze.
No Sequento tam wiedzie dobrze, nie? Ogólnie. Będzie zajebiście, no a jak?
Tak? Ty, ale widziałem twoje ruchy, no to coś tam potrafisz, co?
Nie no ogólnie, wiesz, całe życie tak na ulicy się napierdalałem, ale jak to się nazywa?
Biłeś się na ulicy?
No biłem na ulicy, zawsze się biłem, ale jak to się nazywa? W klatce tak się nie napierdalałem, ale normalnie tam jeszcze, to nie ma dla mnie, kurwa, jak na ulicy wjadę w niego i tyle, nie? Sekwento robotę zrobi i będzie gitarka, nie?
Rób robotę, Sekwento, lecimy dalej, trzymaj się.
Witam najgorszego prowadzącego na ziemi.
Witam! Najgorszego włodarza na ziemi.
Ej, dlaczego ty pomalowałeś się już?
Tak! Właśnie kurwa nie mam żadnego przebrania.
Hubert, zjebałeś się, stary.
Tak, stary.
Zepsułeś się, stary.
No właśnie wiem, ale...
Zawsze byłeś fajnym ziomkiem, a zobacz teraz. Stylówka jakaś, marynara.
Co konferencja w tym jestem?
Ej, takie...
A ty idziesz tak?
Ej, buty, ej, może Labutin. Zaraz czerwone... Ja pierdolę.
Ale już je mam dawno.
Ej, mega mocno ci odjebało, naprawdę.
Z rok czasu je mam.
Widać, że sława i pieniądze z MMA BNB i z kontraktu rozpierdala ci mocno głowę, nie?
Ja pierdolę. Nie, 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 nie. Słuchajcie, w czerwcu była podwyżka, także...
Przykro mi jest, wiesz, bo kurwa byłeś zawsze dla mnie taką inspiracją tego normalnego, zwykłego ziomka, dziennikarza miłego, który ten, a teraz
Tak? Teraz walę DT, ale ty...
plastikowy, typowy ten.
<laughs> Jaki chuj.
Dostałbyś robotę u tego ziomka od najlepszej dziennikarki.
Nie rozumiem.
No ten, co bierze te dupki do wywiadu.
A, TV reklama. Miło mi, dzięki.
Ta.
On bierze tam dobre dziennikarki.
No bo jesteś ładnym chłopkiem.
Tak? Ty też.
Dzisiaj masz wielką konfrontację ze swoim rywalem.
I takie tam. W końcu, nie? Będzie?
Nie, jest, bo właśnie się z nim nawet witałem.
Jest na zewnątrz.
Git, spoko, pogadamy sobie w końcu.
Ale ty masz dzisiaj jakie w ogóle właśnie nastawienie na tę konfę?
Ale świeci to. Na konfę? No jakby normalne, takie, że w końcu będę mógł z nim pogadać i usłyszeć od razu odpowiedź, a nie czytanie z kartki czy coś. A ja już jestem i tak skupiony, stary, na sobocie, wiesz, emocje we mnie siedzą.
Stary, dzisiaj macie ostatnią szansę, żeby coś jeszcze zyskać na tej gali.
Ale
No nie?
co to jest ten... <laughs> Co to jest za narracja, że o szansę, żeby zyskać? Ja idę zrobić swoje, powiedzieć to, co mam w sobie i tyle, nie?
Ty się nie bijesz na KSW. Pamiętaj, tu się liczy to. To, co jest tu. Ale ty byłeś ogólnie zdenerwowany mocno, że byłeś sam na tym face to face. W ogóle kiedy ty się o tym dowiedziałeś?
Byłem zażenowany, jak byliśmy tam już w Warszawie, więc w sensie, no dowiedziałem to się niby dzień wcześniej, jak on...
Aha. A czemu wam przełożyli?
Czemu? Adriana zapytaj.
No nie, ale Adrian też mówił, że był zszokowany tym, że wam przełożyli.
Nie no, no to nie wiem, czy był zszokowany, czy nie.
Znaczy, no tak mówił, no podczas face to face'a.
Ja, moim zdaniem prawda, no okej, no wiem, pamiętam, no ale moim zdaniem prawda jest taka, że to on nie chciał mieć tego face to face'a wtedy, to on nie chciał, żeby Boxdel go prowadził, to on nie chciał telefonów, no ale jakby to było, minęło już, chuj w to, nie?
No. Okej. Tam, słuchajcie, razem ze mną Mateusz Kaniowski.
Siemanko.
Piękny i boski. O, tu brudny jesteś.
Ty jesteś dzisiaj piękny i boski, jestem, wiesz, w koszuleczce, sportowo.
Idź się ten umaluj. Myślę, lepiej wyglądam na wywiadach.
Wystarczy mi, ja nie muszę tyle szpachli na ryj nakładać.
Teraz jak... A kto nakłada zawsze to sobie przed programami? Ale mam dużo dzisiaj, no.
Ja? Ja nigdy, stary, mnie to zmuszają, zawsze mówię, że jak najmniej, a ty mówisz jeszcze, proszę pani, jeszcze.
Obejrzyjcie sobie vlog The War, sam początek. Zapraszam.
Ale ja mówiłem, że troszeczkę. Co tam masz?
Dobra. Moje notatki na dzisiaj.
Dużo tego?
No, trochę tam coś tam ma.
A, ty tak wydrukowane wielkimi literami.
No, bo ja to tak wolę takie ten i potem coś tam sobie ciągniemy, no nie?
Ja po Face to Face jestem największym fanem w historii programu Filipek kontra Darolew. Tak zazdroszczę Wardędze, że on to mógł prowadzić.
Zajebiste był.
Przecież to jest takie złoto, to tam oglądasz to i płaczesz ze śmiechu przez godzinę.
No. No, to był sztos. Poruszmy jedną kwestię. Oficjalnie.
No.
Żeby już nigdy nas o to nie pytali.
O co?
Walka. Słuchajcie.
Walka. Podpisaliśmy kontrakt.
Podpisaliśmy kontrakt, musimy wam to powiedzieć oficjalnie. W przyszłym roku pierwsza walka tu, rewanż na High League'u. Także nie, no ale tak szczerze, no to jest, wiesz, każdy z nas dostaje dużo tych pytań, ale to jest bez sensu, słuchajcie, my się znamy. Znamy się już kilka lat, bo to już nie jest rok.
Podpisaliśmy oficjalny kontrakt o pakcie o nieagresji.
Tak, jest.
Znamy się 3 lata.
Co wy nagrywacie?
Prawda. To jest nasze wyzwanie.
Wygląda jak wyjaśnienia Mateusza Kaniowskiego z Kacprem Błońskim.
A właśnie, ten z Błońskim.
No, jeszcze wczoraj mówiliśmy, że się nienawidzimy, a dzisiaj jesteśmy kumplami.
Nigdy nie powiedziałem, że jesteśmy kumplami.
Wiesz...
To było oficjalne wytłumaczenie do końca sprawy.
A, z Kasprem, tak?
No.
A w ogóle nagrywacie wywiady dalej, czy nie?
Nie, to było to podbicie do ciebie, że on nigdy nie powiedział, że jest z tobą kumplem, nie
No po co?
A,
słyszałeś?
Ja?
nie, dosłownie.
Nigdy nie? To już tyle lat.
Ale pan zdenerwowany jest, widzę.
Nie?
Nie?
A skąd taka insynuacja?
No nie wiem.
Co ty mi A ja jestem, ja ciebie widzę, od razu jestem, wiesz, przeszczęśliwy.
Nie, no bo ja tylko widzę. Wkurwiony. A gdzie pan teraz trenuje? Bo słyszałem, że tam wasze drogi się rozstały.
W Gdańsku.
A podobno był ten ban na Gdańsk.
Jaki ban, kurwa?
Ale nie, wie pan, że ja tego nie wysałem z palca, tylko ktoś to powiedział.
A z czego wyssałeś?
Z wywiadu.
No widzisz, no to może mam ban na Afganistan, ale też nie wiem, no.
Aha, czyli normalnie pan...
A się do Afganistanu nie wybieram, a tutaj jakby ambasada afgańska ogłosiła, że mam ban na wjazd do Afganistanu, a ja się do Afganistanu nie wybieram i nie wybierałem.
Czyli normalnie pan trenuje
Nie no, bzdura, oczywiście, że w Gdańsku.
Aha, dobra. Widzimy się zaraz.
Nie, ja się nawet głosu nie No dobrze. Do lewego. Tylko mu tak ładnie, że on będzie podkleić to.
No,
Dobra, zaraz to ogarniemy.
Dobra, danke schön.
Spoko, mikrofon masz na miejscu.
Tak. No jedzenie. Jest godzina 19:54, zaraz wchodzę na ten i trzeba się najeść.
Co bierzesz?
Wszystko. Kurczaczka, barbecue.
Czekaj mnie stąd, panie.
No lepszy.
Gdzie z tą kamerą?
O, zajebista.
Nie będę zapraszany. A ten jak podkręca, dawaj, dawaj.
Ty, wariat.
Lubi dymy, lubi.
A ty sobie na jaką walkę najbardziej czekasz?
Po tej walki ten face to face, co prowadziłem Filip, bo ja nie byłem przekonany tej walki, Filipek Darolew.
Darolew się pojawił na chwilę na sali, bo później mam pytanie zahaczające od niego i chciałbym, żeby on też się wypowiedział. Panowie są chętni, co był na pojedynek. Natan też, z tego co oglądałem wywiady po pierwszej konferencji. Dobrze, Darku. Po pierwszej konferencji to też jest chętny na pojedynek?
Federacja sprawdziła, oczywiście przed chcę zapytać, czy Daro nie ma żółtych papierów. Bo ja nie chcę upośledzonych mieć, potem będzie drama jak z kamerzystą, coś w tym stylu.
Dobra, panowie, face to face, Darek, dawaj.
Było spotkanie między nami na nagrywkach. Podszedł do mnie, coś tam kurwa zagadał, że sobie możemy coś wyjaśnić. Ja mówię, to możemy sobie teraz wyjaśnić. I gość kurwa spuścił głowę, zaśmiał się i wyszedł i zniknął. No to kurwa jak to można odebrać? To trzeba było kurwa coś zrobić, trzeba było, nie wiem, podejść, kurwa popchnąć mnie, albo kurwa, albo pokazać, że coś, a nie kurwa kozaczyć, że kurwa, że chce się napierdalać, że tu chcesz coś wyjaśniać, a no tak się nie zachowuje chyba normalny człowiek, nie?
Cześć Szymku.
Kurwa, nie obracaj potem Fame.
Ferrari na jednym panelu.
Ale Kongo jest ogólnie. Ja. Do zobaczenia na drugiej. Chwila przerwy i widzimy się na drugiej części. Czemu dzisiaj byłeś zupełnie inny niż ostatnio?
Bo się stresowałem. Jak ci mówię, no mówiłem wcześniej, miałem problemy, teraz no pewnie dalej mam jakieś problemy, ale się
Tak? Ale drżałeś trochę przy face to face'ach. Z czego to wynikało?
drżałem. Pewnie ze stresu, nigdy nie miałem face to face'a żadnego.
Trochę tak.
Znaczy dobra, miałem z Wiejskim Koksem, ale tak przy publiczności nie miałem.
No nigdy. No ale to było na tym, no. Ty jesteś gotowy na Szeligę, stary? On...
Potrenuję trochę i tak.
Okej, okej.
Chyba że mnie przed hotelem pobije, to nie będę miał żadnej walki.
Ale jaja.
Ale to bym chciał, żeby federacja mi dała kasę, jeżeli Szeliga mnie złamie szczeny. Bo teraz bym mnie zabił, uważam.
No. No teraz pewnie. Trzymaj się, na razie. Jeszcze raz.
Dzięki.
Wow! Ale bro, o kurwa. Nie zróbcie krzywdy Amadeuszowi. Obrona. Dobra, spokojnie, Amadi! Amadi, masz walkę, kurwa, wyluzuj. O, uważajcie na Nuggetsa, bo to będzie afera nuggetsowa.
Bądź prawowitym Polakiem. Noś tę bluzę z dumą, ciesz się nią, chwal się nią. Niech wszyscy wiedzą, że jesteś Polakiem. Chodź, dobrze, dobrze.
Nie, ja chcę z Adrianem do przodu.
Dobra, chodź tutaj buzi jeszcze. Uważaj,
Dawid.
Ja pierdolę.
Jestem Polakiem.
Natomiast ja już nie chcę brać w tym udziału, jeśli ty będziesz brał w tym udział. I dla federacja też niech podejmie decyzję, czy na łamach jej.
Jesteśmy świeżo po konferencji. Jak widzieliście stanowisko Sylwka, dajcie znać, czy wy byście chcieli dalej oglądać nasz duet. Bo jestem mega ciekawy, moim zdaniem 8 fajnych konferencji, także dajcie znać w komentarzach. O, witam cię, najpiękniejsza dynio w kraju. Co tam?
Dzięki. A no nic, Halloween przyjechałam.
Tak?
Tak, fajnie jest.
A czemu cię teraz nie ma w ogóle?
Bo mi się już znudziły wywiady takie.
Po pewnym czasie denerwują, nie?
No, ile można z tymi samymi ludźmi o tym samym gadać? A jak zamierzasz go znokautować w walce?
To było
A trenowałeś? Masz plan na tę walkę? Melanżujesz, słyszałam. No, nie wiem, nie wiem.
Oglądałeś czy nie konfę? I co?
Oglądałam, oglądałam. Pół z widzami oglądałam, pół w drodze.
Te dwie pierwsze części nawet spoko, ale ta trzecia to dramat już była.
Te dwie pierwsze super. Ta trzecia ja już też przełączałam na mapę tak częściej, bo...
Za dużo. Ja to już byłem taki zły, że już masakra. Jak oceniasz nasz duet z Sylwkiem? 8 konf mieliśmy ze sobą, nie? Kontrakt wypełniony.
Jasne. Nie, ogólnie to jestem mega zadowolony. Uważam, że dobrze prowadziliście.
Uzupełniliśmy się, nie?
Tak, było dobrze. Ja napisałeś wpis, że jakbyś już odchodził, wiesz, z cyrkiem.
Nie, tylko że
Że
Dziękuję i w ogóle, wiesz co ci? Nie, decyzję wiesz, będziemy rozmawiali, będziemy dalsze ustalenia. Chciałbym dalej współpracować, nie ukrywam.
No, ja też nie ukrywam, żebym chciał, żeby on był, no nie, bo właśnie mi się wydaje, że już tak się dotarliśmy. Ja nie odchodzę, jeszcze mam na rok kontrakt, także ja nie mogę. Trzymaj się, Wojtku.
Trzymaj się.
No.
Nie nagrywaj mnie, kurwa, jebać, MMA BNB.
<laughs> O ty!
Nie, kocham MMA BNB.
Dobre jest,
tylko, ale was i Kanu oglądam, resztę
tak? O, oglądasz nawet, miło.
No bo ty jedziesz tam do Okniny, nie?
Uff, w końcu, słuchajcie, koniec, jest godzina 1:00 w nocy, skończyliśmy druga konferencja przed Fame 16. Inna, totalnie inna, trzecia część już sam trochę byłem w pewnym momencie zdenerwowany. Dajcie znać, jak wam się podobało i dajcie znać a propos naszego duetu z Sylwkiem. 8 konferencji razem. Myślę, że 8 fajnych konferencji, także co? Do zobaczenia. Czekamy teraz na 17. Nara.